Chciałam się odnieść tylko do, do problemu głosowania korespondencyjnego, ponieważ wbrew temu, o czym mówił tutaj pan poseł Woźniak, jest to bardzo istotny problem y, y, konstytucyjności. Mianowicie projekt jest bardzo niebezpieczny, dlatego że narusza podstawowe standardy i wartości dotyczące wyborów, a przede wszystkim zasadę konstytucyjną bezpośredniości wyborów oraz zasadę tajności wyborów, y, tworząc bardzo realne zagrożenie odtajnienia głosów w drodze do wyborczego pudła i zagrożenie sfałszowania w tym czasie y, głosu. Nie może tutaj być ceną za powszechność, nie, to znaczy za powszechność nie można zapłacić każdej ceny, to znaczy ceny łamania innych zasad, właśnie o których mówiłam, bezpośredniości i tajności. Głosowanie korespondencyjne poprzedzone jest zwykle, poprzedzone jest udostępnieniem pakietu wyborczego, co oczywiście tu ktoś zwrócił uwagę, stworzy na pewno zjawisko handlu tymi pakietami, głosami i stworzy groźbę skupowania nawet w dużych ilościach, co w Polsce jest bardzo realne, dlatego że dotyczy może te głosy skup o tych 46% osób, które zwykle nie chodzą na wybory, a za piwa albo 50 zł swój głos odstąpią. I może to dotyczyć kilku do kilkunastu procent głosów, co już może zaważyć na wyniku ostatecznym głosowania. Akt wyborczy, jeśli przyjmiemy właśnie korespondencyjne głosowanie, właściwie naruszy czy odbierze głosowanie uroczysty charakter. I to jest tak jak tutaj podkreślano właśnie święto demokracji i zbliży taki sposób głosowania do banału, przesłania pitu drogą pocztową wydłuży ten tryb korespondencyjny głosowanie i zostawi na wiele dni i spowoduje czyli da czas jakby na, na manipulację wynikiem wyborów i choćby z tych powodów o których tutaj mówiłam propozycje platformy są sprzeczne z konstytucją naruszają podstawowe zasady głosowania a argument powszechności nie jest jakby najważniejszy i tutaj możliwość manipulowania jest znacznie większa i państwo no nie możecie tego po prostu w taki sposób procedować dziękuję bardzo